Morris Rosenfeld, Wolność. Gdy ucho nic dookoła dosłyszeć już nie zdoła, gdy z dawna wszyscy śpią, śród niemej ciszy nocy, jak gdyby z czarów mocy, dostrzegam nagle ją. Kobietę urodziwą i silną, lecz o dziwo policzki blade ma, włos złoty jej ramiona pokrywa jak opona, w jej oku błyszczy łza. Spoziera na mnie w męce, podnosi obie ręce, z nich zwisa kajdan skręt i mówi głosem łzawym: mym zbawcą bądź łaskawym, uwolnij mnie z tych pęt. Żal chwyta mnie głęboki, kieruję do niej kroki, by pęta zdjąć z jej rąk, lecz wnet odbiegam, żmija potworna patrz owija kajdany mocne w krąg. Na całe gardło krzyczę, lecz wszystko jakby zmarło. Śpi wciąż kamiennym snem. Zdrętwiałe prężcie kości, by wolność dać wolności, do boju hej ze złem. I biegnę tu samotnie, powtarzam krzyk stokrotnie, lecz trwa bez końca noc. Daremnie pierś się trudzi, słodkiego snu tych ludzi nie przerwie żadna moc. Więc widząc jej katusze, sam jeden pomóc muszę, choćbym miał zginąć tu. I rzucam się na żmiję, w tym głupcze śmiech skądś bije i budzę się ze snu.